Hej, hej, dzień dobry, z tej strony Beata, witajcie serdecznie ponownie na moim kanale. W dzisiejszym filmiku chciałabym sobie porozmawiać z Wami o trendach, ale oczywiście, jeżeli mnie znacie, jeżeli śledzicie mnie od jakiegoś czasu, to wiecie, że nie jestem osobą, która ślepo podąża za trendami, a z kolei stara się wybrać te trendy, które pasują do mnie, czyli nie odrzucam wszystkiego, co oferują nam domy mody, magazyny i tak dalej. Staram się z tego wszystkiego wyłowić coś, w czym będę czuła się dobrze i co będzie pasowało do mojego osobistego stylu oraz do mojej garderoby. Jeżeli więc jesteście ciekawi, jakie dzisiaj trendy chciałabym Wam zaprezentować, które mnie urzekły i faktycznie spowodowały, iż pomyślałam sobie, okej, fajnie, ja jestem w stanie jakoś to ogarnąć, dobrze w tym wyglądać i myślę, że takie trendy Wam również się spodobają, bo są po prostu praktyczne i fajne. W takim razie zachęcam Was do oglądania. Jeżeli jesteście tutaj nowi na kanale i spodoba Wam się to, co zobaczycie, to będzie mi bardzo miło, jeżeli postanowicie do nas dołączyć, zasubskrybować ten kanał i zobaczymy się ponownie w kolejnym filmie. Staram się robić między dwa a trzy filmy w tygodniu o różnej tematyce moda, uroda, vlogi z życia codziennego oraz interior design, czyli myślę, że każdy powinien znaleźć coś dla siebie. Zachęcam Was również do odwiedzania mojego profilu na Instagramie, gdzie pojawiają się stories z życia codziennego oraz również fajne rekomendacje i polecenia. Ale teraz przejdźmy już zatem do właściwego tematu filmu. Pierwszy trend, jaki zaobserwowałam, który mam wrażenie, że powrócił po kilku ładnych sezonach, to jest trend na podkreśloną talię. Ponieważ przez ostatnie kilka lat obserwowaliśmy style oversize'owe, luźne bluzy, luźne swetry, luźne płaszcze, a ta talia po prostu gdzieś nam ginęła, więc zauważyłam duży powrót pasków i to jest świetna wiadomość dla osób, które tak jak ja lubią mieć podkreśloną talię. Ja przyznam się szczerze, że sięgnęłam do swojego pudełka z paskami, do którego dość długo nie zaglądałam, no i wyszperałam tam niezłe perełki. I myślę, że właśnie fajnym takim miejscem jest udanie się do second handu, do y, sklepu z używaną odzieżą albo portale internetowe, które oferują używane rzeczy, ponieważ możemy tam wyszperać same perełki, paski wykonane ze skóry. Często są to paski od projektantów, o których tak na dobrą sprawę niewiele osób słyszało. Mój pasek jest to pasek z Escady i on ma, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści lat, ale słuchajcie, ja go przechowywałam, trzymałam na odpowiedni moment, czasami do niego wracałam. No i teraz myślę, że jest to idealny moment, żeby po prostu po niego sięgnąć, ponieważ paskiem możemy podkreślić nie tylko spodnie, oczywiście, no bo pasek teoretycznie służy nam do podtrzymania spodni, ale dzięki temu, że paskiem jesteśmy w stanie związać zbyt luźną tkaninę, czy to jest sukienka, czy to jest sweter, to sprawiamy, że podkreślamy tą najwęższą część w naszym ciele. No i moim zdaniem właśnie taka figura klepsydry to jest po prostu coś pięknego. Także sięgnijcie, dziewczyny, po swoje paski, zajrzyjcie do szaf swoich mam, babci i być może znajdziecie perełki. Kolejny taki trend, który bardzo mi się spodobał i myślę, że każdy tak na dobrą sprawę może ten trend wdrożyć do swojej garderoby, to jest trend na rzeczy skórzane. Natomiast nie mówimy tutaj stricte o rzeczach wykonanych ze skóry, ale również ze skóry ekologicznej i nie tylko w kolorze czarnym czy brązowym, ale również w innych odcieniach. Tak jak ja między innymi dzisiaj mam na sobie właśnie spodnie, które kupiłam w tym sezonie z Zary. Przede wszystkim dlaczego w tym sezonie zaopatrzam się w nowe spodnie, ponieważ również króluje podwyższona talia i ona mi osobiście bardzo odpowiada, ponieważ brzuch mi nie wystaje, nic mi się tam nie odsłania, wszystko jest na swoim miejscu. Natomiast również te kolory, zobaczcie, ja mam tutaj takie cappuccino, troszeczkę kolor mokka, no i generalnie takie, w takich odcieniach oczywiście czuję się najlepiej, ale również ostatnio mogliście widzieć w moim haulu z Zary, upolowałam świetną sukienkę na przecenach, również wykonaną ze skóry ekologicznej, która ma taki bordowy kolor, intensywnej takiej czerwieni, cegły być może, i okazała się strzałem w dziesiątkę, także myślę, że każdy znajdzie swój odcień. Oczywiście ja osobiście nie przepadam za takimi już stricte kolorowymi rzeczami, natomiast właśnie obracając się w takich neutralnych barwach, w takich delikatnych, stonowanych, właśnie typu różne odcienie brązu, beżu, e, czy na przykład szarości, będą się świetnie prezentowały, myślę, że na każdym. I zaobserwować możemy elementy skórzane nie tylko jeżeli chodzi o spodnie, nie tylko o kurtki, ale właśnie również sukienki, koszule, kombinezony, no naprawdę co tylko dusza zapragnie i myślę, że naprawdę jest to taki fajny trend, który mam nadzieję, że nie będzie się daleko wybierał, ponieważ ja się osobiście w nim dobrze czuję, no i mam nadzieję, że Wam również się on podoba. Kolejny element garderoby, który zawładnął moim sercem i który naprawdę bardzo lubię i myślę, że chyba nigdy nie przestałam lubić. Natomiast mam wrażenie, że większość osób kojarzy go z osobami starszymi, a mowa tutaj o kamizelkach. Ja osobiście jestem wielką fanką kamizelek, czy to takich zrobionych na drutach, czy to właśnie takich ze swetra, czy też właśnie takich narzucanych, wykonanych z jakiegoś innego materiału i tak dalej. Słuchajcie, teraz dowolność jest naprawdę ogromna. Świetnie one się prezentują z koszulami. Uwielbiam, kiedy ten kołnierzyk wystaje, uwielbiam, kiedy jest look monochromatyczny, ale również kiedy jest to odcięcie, kiedy kamizelka jest ciemniejsza, a spod spodu wystaje na przykład biała koszula. Także kamizelki wróciły do łaski, ja się bardzo z tego cieszę, ponieważ nie tylko zapewniają nam ekstra warstwę i jest tam cieplej, ale po prostu mam wrażenie, że wyglądają bardzo elegancko.
I kolejna kwestia, która obecnie bardzo jest w trendach i mam wrażenie, że już od kilku filmów, gdzie tylko wspominam o modzie, to przypominam Wam o tym, ponieważ ja jestem mega, mega wdzięczna i się bardzo cieszę, że odcienie nudziakowe, odcienie skóry, beżu są po prostu cały czas w modzie. Mam wrażenie, że jest to klasyk, natomiast zrobił się z tego trend i faktycznie większość osób, która tylko i wyłącznie założy coś na siebie w kolorze takim beżowym, nudziakowym, to po prostu wygląda dobrze. Ehm, oczywiście tutaj musimy się skupić na tym, żeby dobrać odpowiedni odcień, czy to jest chłodniejszy odcień, czy to jest odcień cieplejszy w związku z tym, jaki mamy kolor włosów, odcień skóry, czy też na przykład kolor, kolor oczu, ale myślę, że każdy, kto sięgnie po coś beżowego, takiego w neutralnym kolorze, jeszcze w monochromatycznym looku, będzie po prostu wyglądało dobrze. I zwróćcie uwagę również na to, że w takich odcieniach beżu, nieważne co takiego założycie, będziecie wyglądały po prostu bardziej z klasą i mam wrażenie, że te rzeczy wyglądają niejednokrotnie na droższe, aniżeli są w rzeczywistości. I tutaj mówię o takich rzeczach, które są pozbawione printów, które są pozbawione jakichś nadruków, wzorów i tak dalej. Myślę tutaj o rzeczach, które po prostu są takie czysto w jednym kolorze. Zawsze miałam bzika na punkcie takich rzeczy, także jestem teraz ogromnie szczęśliwa, że mogę po prostu pójść do sklepu, czy też wejść na stronę internetową i znaleźć, myślę, że większość rzeczy, które po prostu mnie interesują właśnie w tych odcieniach, które tak bardzo lubię. Kolejny trend, który myślę, że wpasował się po prostu idealnie w te czasy, no i stało się to tak bardzo popularne w związku z zaistniałą sytuacją, że większość z nas pracuje z domu, raczej nigdzie nie wychodzimy, bo koncerty są poodwoływane, nie możemy pójść na jakieś wydarzenie, czy też na przykład nawet do galerii handlowej albo na kawę z koleżanką, więc coraz częściej sięgamy po takie zestawy typu loungewear, czyli taką odzież dresową. E, możemy tutaj również zaobserwować odzież taką wygodną do noszenia po domu, wykonaną ze sweterka, czy też na przykład z kaszmiru. Mi się ostatnio udało upolować po prostu boskie spodnie z kaszmiru, w których po prostu chodzę non-stop, do tego zarzucam sweter z kaszmiru i czuję się po prostu fantastycznie. Więc mam wrażenie, że teraz ta moda po prostu nam troszeczkę bardziej uchodzi na sucho. Ja nie ukrywam, że wcześniej należałam do osób, która lubiała po prostu bardzo elegancki styl noszenia, natomiast teraz oczywiście bardzo i to bardzo odpowiada mi właśnie taka moda, gdzie mogę zarzucić czy to właśnie sweter z jakimś kapturem, do tego założyć marynarkę, do tego na przykład jakieś spodnie, czy to dresowe, które są fajnie skrojone i one wcale nie wyglądają na takie które byśmy po prostu założyły na siłownię, a wygląda taka stylizacja bardzo modnie i na czasie. Takich propozycji obecnie w sklepach mamy do wyboru multum. Ja postaram się powybierać kilka najciekawszych z nich. Myślę, że z każdego trendu, o którym dzisiaj tutaj mówię, i podlinkuję Wam je w opisie filmu poniżej. Jeżeli chciałybyście po prostu skorzystać z takiej gotowej listy, no to zerknijcie właśnie do tych linków, które zamierzam Wam wrzucić. Ostatnio taki fajny komplecik właśnie dostrzegłam u Sylwii Majdan, gdzie jest bluza dresowa z kapturem, ze spodniami, która po prostu wygląda ekstra i takie piękne, nudziakowe odcienie, no po prostu śliczne, śliczne, także zastanawiam się nad nim bardzo mocno. Postaram się go również Wam podlinkować w opisie filmu poniżej. Mam nadzieję, że te rozmiary są jeszcze dostępne, także ja się nad nim zastanawiam, żeby w tym tygodniu się udać właśnie albo do Atelier Sylwii Majdan, albo po prostu zamówię sobie online, jeżeli ta śnieżyca mnie nie wypuści z domu <laughs> i będę uziemiona. A teraz, tak jak w Shreku, porozmawiamy sobie o warstwach. No kto nie lubi warstw? Warstwy sprawiają, że jest nam ciepło, ale również w tym sezonie możemy wyglądać bardzo modnie. I właśnie takie warstwy sprawiają, że nasza stylizacja nabiera charakteru, że to nie jest tylko sweter, tak jak ja widzicie, sweter, spodnie, pasek i stylizacja gotowa, bo tutaj musimy troszeczkę pokombinować, musimy troszeczkę pomyśleć. Natomiast ja osobiście uwielbiam połączenie golfów z innymi elementami garderoby. Czy też taki golf założymy pod sukienkę. Świetnie. Ja mam taką szmizjerkę rozpinaną na guziczki, oczywiście z kołnierzykiem i do tego golfik pod spód. Super. Czy też taki golfik założymy pod koszulę, czy też taki golf założymy pod sweter albo jakąś bluzę. No słuchajcie, opcji naprawdę jest bardzo wiele. Ja pamiętam, jak byłam mała, to zakładałam sobie po prostu golf jako ekstra warstwę, żeby po prostu nie zmarznąć na sankach. No a teraz okazało się, że jest to modne, także mi to bardzo odpowiada. Także myślę, że od dziecka praktykowałam właśnie ten sposób. No i ostatnio udało mi się kupić taki cieniutki golfik w odcieniu beżowym i on, słuchajcie, sprawdza się super, ponieważ taki odcień, taki kolor, do czego nie założymy, on po prostu będzie dobrze wyglądał. Czy też założyłam właśnie golfik beżowy do delikatnie pudrowo-różowej sukienki pasował, czy też miałam właśnie taką wężowy wzór szarą, to również ten golfik mi podpasował. No po prostu do czego nie pomyślę, czy też do czerni, czy też do brązów, po prostu ten odcień jest super. Więc jeżeli uda mi się również znaleźć ten golfik, to również Wam podlinkuję. I kolejny trend, który bardzo lubię i który nas, myślę, że nie opuszcza od kilku sezonów i mam nadzieję, że nigdzie sobie nie pójdzie, ponieważ ja się bardzo dobrze w nim czuję. Mowa tutaj o mocnych ramionach, mocno podkreślonych ramionach. Ja osobiście czuję się bardzo dobrze w takich rzeczach, ponieważ jestem wąska, no i optycznie te tutaj bufki albo jakieś marszczenia powodują, że optycznie jestem <laughs> tutaj większa, no i przez co proporcje na moim ciele są po prostu bardziej zachowane. Także ten trend myślę, że się nigdzie nie wybiera, natomiast Coraz więcej zauważamy po prostu różnych kombinacji na temat tych ramion. Czy to są właśnie marszczenia takie dodatkowo wszyte, czy też są to poduchy. No naprawdę opcji staje się coraz więcej. No i nawet tutaj przeglądając po prostu Vogue'a, czy też inne magazyny modowe, zwróciłam na to uwagę, że po prostu projektanci prześcigują się w wymyślaniu tego, w jaki sposób podkreślić te ramiona, by sprawić, żeby ta propozycja była jak najbardziej oryginalna i ciekawa. Powiedziałyśmy sobie już o neutralnych barwach, o nudziakach, o takich bardziej stonowanych kolorach, ale również uważam, że wielkim hitem i wielki powrót należy do brązu. Przez ile lat tego brązu nie widzieliśmy? Zwróćcie uwagę, ja powiem Wam szczerze, że byłam od zawsze wielką fanką koloru brązowego i miałam w swojej szafie czy to skóry, czy to jakieś swetry i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę przez kilka sezonów one po prostu były nietykane i jakieś dwa lata temu niestety pozbyłam się tych rzeczy. I teraz bardzo żałuję, bo mm, pomimo że byłam wielką fanką, to jakoś po prostu po nie nie sięgałam. I one wisiały przez ileś lat u mnie w szafie. No ale w końcu jak robiłam tutaj garderobę na nowo, robiłam porządek w swoich rzeczach, przeglądałam te ciuchy i mówię, no bez sensu, żeby one wisiały mi już, nie wiem, piąty rok, a ja po prostu ich nie zakładam. Nie to, że one mi się nie podobały, ale po prostu w momencie, kiedy założyłam, to nie było to. I właśnie na tym polegają te trendy. Bardzo często, pomimo iż myślimy, że wcale się nie kierujemy tym, to gdzieś w podświadomości po prostu sięgamy częściej po te rzeczy, z którymi jesteśmy na bieżąco, z którymi jesteśmy bardziej opatrzone. Także wielki powrót brązu, ja uwielbiam. I chciałam Wam zaprezentować mój pasek, który postanowiłam zostawić. To jest pasek z mango i ja go kupiłam bardzo, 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 bardzo dawno temu i cały czas go trzymam, ponieważ jest to pasek skórzany i on tutaj, słuchajcie, jeszcze łączy te dwa trendy na podkreśloną talię i właśnie na takie gorsety, które również częściej się pojawiają, czyli jak tutaj mówiłam o podkreślonej talii przy pomocy paska, ale również chodzi właśnie o gorsety. Zwróćcie uwagę, jak świetnie ten pasek po prostu wygląda. Ja nosiłam go, pamiętam, do pierwszej, jednej z pierwszych swoich prac biurowych, to po prostu wszyscy, nawet mężczyźni, zwracali mi uwagę, że świetnie to wygląda. Także ja do tego zakładałam, miałam takie, pamiętam, tweedowe, brązowe spodnie z rozkloszowanymi nogawkami, do tego zakładałam białą koszulę, podkreślona talia i jeszcze sobie wiązałam, pamiętam, chustkę przy szyi. Także to była jedna z moich kluczowych stylizacji i ten pasek, słuchajcie, naprawdę jest w mojej szafie przeszło piętnaście lat. Wow! E, także są takie perełki, które warto trzymać i jeżeli macie jakieś paski skórzane, pomimo iż one teraz nie są modne, to proszę Was, nie wywalajcie ich. Także to jest jedna z tych rzeczy brązowych, które <laughs> zachowałam, których nie wywaliłam, pomimo iż nie nosiłam go latami. Teraz chętnie po niego sięgnę i naprawdę jestem zadowolona, że mam taki pasek, którego obecnie myślę, że nikt nie ma.
Kolejny trend, który możemy zaobserwować, na który myślę, że się przestawiłam od jakiegoś czasu, to jest trend na buty duże, na buty typu workery, ponieważ chodzi tutaj nam przede wszystkim o wygodę. Bynajmniej dla mnie, jako matki trójki dzieci, jest mi po prostu wygodniej założyć takie buty, aniżeli na przykład śmigać w kozakach na obcasach, zwłaszcza zimą. Więc takie buty duże, szerokie wyglądają bardzo fajnie właśnie do sukienek, gdzie ta sukienka jest przełamana, kiedy mamy po prostu taki twist i z grzecznej stylizacji ona staje się taka bardziej edgy. E, bardzo podoba mi się takie połączenie, wiem, że nie każdemu, natomiast oczywiście ja nie wybieram tych wielkich buciorów, ponieważ uważam, że one za bardzo zaburzają proporcje sylwetki, natomiast staram się dobierać właśnie buty, które są bardziej dopasowane do nogi, które są zgrabniejsze, ale również mają ten typ takiego workera, takiego właśnie buta, e, którego kojarzyłyśmy kiedyś, że się zakładało do pracy, e, czy to w ogrodzie, czy to właśnie na przykład na budowie. Także ja osobiście upolowałam takie buty w Zarze, chyba na początku zimy. Słuchajcie, bardzo ładnie wyglądają. Pięknie podkreślona jest po prostu stopa oraz noga, szczuplutko, więc, więc takie buty są dla mnie jak najbardziej na tak. Oczywiście widzę wśród youtuberek, instagramerek, które po prostu noszą te buty bardzo duże. No i osobiście podoba mi się to u nich. Natomiast jeśli chodzi o mnie, to uważam, że te buty no nie do końca mi pasują, więc uważam, że każdy powinien znaleźć coś dla siebie. Oczywiście możemy się zasugerować tym, że buty typu worker są modne i one będą fajnie wyglądały, czy to do płaszcza, czy to do sukienki, czy to nawet do kurtki puchowej, więc buty nie tylko praktyczne, wygodne i zgodne z trendami. Kolejny trend, który jest bardzo mocnym trendem, który myślę, że się nigdzie nie wybiera i który ja po prostu uwielbiam, to są płaszcze. W mojej szafie wisi kilka płaszczy w odcieniu beżowym, kamelowym e, i brązowym. <laughs> Ale płaszcze po prostu wyglądają fantastycznie na każdym. I teraz niezależnie od tego, czy macie styl bardzo elegancki, klasyczny, nosicie garsonki, czy też spódnice ołówkowe i na przykład szpilki, ale również takie płaszcze wyglądają właśnie fantastycznie z taką odzieżą bardziej luźniejszą, z bluzami z kapturem, czy też właśnie ze spodniami dresowymi. Płaszcze, zależnie od tego, co nałożycie do niego pod spód, sprawi, że wasza stylizacja będzie za każdym razem modna. Także ja e, staram się co sezon dokupić jakiś płaszczyk w kolorze, którym na przykład jeszcze nie mam, a który bardzo lubię. Osobiście powiem Wam szczerze, że brakuje mi na przykład teraz czarnego płaszcza i, e, i póki co nie udało mi się znaleźć takiego fajnego, który bym chciała, e, ale za to mam właśnie kilka odcieni właśnie beżu, brąz, mam taki delikatny pudrowy róż, No i fajnie one się sprawdzają, ponieważ to jest coś ponadczasowego, więc nie tylko o to chodzi, że one są w trendach, ponieważ nawet jeżeli one nie będą w ścisłej takiej czołówce, jeżeli chodzi o trend, to one będą zawsze dobrze na Was wyglądały, dlatego taki płaszcz po prostu pozostanie w naszych szafach, mam wrażenie, że forever. Więc jeżeli chodzi o klasyki, to dobrze jest zainwestować oczywiście w lepszą markę. Ja na początku, jeżeli chodzi o beże, to kupowałam sobie płaszcze w Mango czy też w Zarze, natomiast kiedy miałam możliwość udania się do outletu Burberry, to po prostu kupiłam sobie taki płaszczyk właśnie już firmowy i myślę, że on będzie ze mną już na zawsze. Także mm, warto inwestować w klasyki, które po prostu będą na nas świetnie wyglądały i które po prostu są ponadczasowe i piękne. I już ostatni trend dzisiejszego odcinka, który bardzo przypadł mi do gustu i również mogłyście to zauważyć właśnie podczas mojego haula z Zary. To jest trend tak zwany Bohemian Chic i tutaj mowa o właśnie takim stylu troszeczkę country, takie sukienki z falbanami w takie kwiatuszki, czy to drobne, czy to troszeczkę większe, w kolory takie, bym powiedziała, brązu, żółci, pomarańczy, do tego botki na przykład z zamszu, do tego frędzle, kapelusze. To jest coś, co coraz bardziej do mnie przemawia i nie ukrywam, że przez kilka lat totalnie trzymałam się od tego trendu z daleka, natomiast myślę, że tej wiosny i nawet teraz, jak zima się troszeczkę uspokoi, to będę mogła właśnie sięgnąć po takie rzeczy, ponieważ bardzo mi się podobają i zauważyłam, że one sprawiają, iż wyglądam w nich bardziej dziewczęco, bardziej kobieco. No i myślę, że może taka odmiana wpłynie bardzo pozytywnie na mój wizerunek, także zamierzam spróbować czegoś nowego. Mam nadzieję, że oczywiście będziecie mogły tutaj obserwować, czy to w moich vlogach, czy też właśnie na takich filmach typowo stylizacyjnych. Zobaczymy, jak ja się w tym będę czuła, natomiast oczywiście to jest coś nowego, co zamierzam zaimplementować do swojej garderoby, e, także mam nadzieję, że ten trend również Wam się spodoba i jeżeli macie jakieś fajne stylizacje, to oczywiście chwalcie się z nami, e, dawajcie linki do swojego Instagrama i tak dalej. Ja po prostu jestem bardzo ciekawa tego, co Wy tworzycie, otagowujcie mnie, oczywiście ja postaram się również dzielić na Instagramie e, waszymi stylizacjami, waszymi pomysłami oraz również jest mi bardzo miło, kiedy wrzucacie stories, jak oglądacie moje filmy, to jest po prostu e, coś naprawdę bardzo i to bardzo miłe. To są już wszystkie trendy, jakie dzisiaj chciałam Wam zaprezentować. Moje ulubione, które możemy nosić śmiało tej zimy, wyglądać i czuć się dobrze. Mam nadzieję, że filmik przypadł Wam do gustu. Jeżeli tak, to bardzo proszę, zostawcie po sobie kciuk w górę. Bardzo proszę, zostawcie mi w komentarzach informację, który z tych trendów również nosicie i który najbardziej lubicie. A być może macie takie swoje ulubione rzeczy, taki ulubiony trend, o którym tutaj nie wspomniałam. To bardzo proszę, podzielcie się z nami w komentarzach poniżej. Zachęcam Was również do pozostania ze mną na dłużej, do subskrybowania tego kanału. Jeżeli Wam się podobało, będzie mi bardzo miło, ponieważ pojawiają się tutaj filmy dwa razy w tygodniu, a nawet trzy.
Możecie mnie śledzić również na Instagramie, moje konto to Beata Mot, a tymczasem dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, zapraszam ponownie, trzymajcie się ciepło, buziaki, pa pa!